Prawdziwą gratkę dla miłośników malarstwa przygotowało Muzeum Śremskie. W miniony wtorek otwarto wystawę Niedomknięty krąg, na której swoje prace zaprezentowało 11 artystek. Kuratorka Urszula Brylewska-Łukomska podkreślała, że jest to prawdziwie babska wystawa i początkowo miała być otwarta 8 marca w Dniu Kobiet. Jej nazwa odnosi się do grupy artystek, jednocześnie pokazując, że są one otwarte na nowe osoby w swoim kręgu.
Nazwa jest bardzo, wydaje mi się, adekwatna do sytuacji. Malujemy w sporej grupie koleżanek. Jest nas w tej chwili 10 zaprzyjaźnionych pań malujących, no plus ja jako ten, przepraszam w cudzysłowie, guru. <laughs> Tak się składa, że po prostu przez wiele lat uczyłam rysunku i malarstwa w Państwowym Liceum Sztuk Plastycznych w Poznaniu. A teraz od 17 lat pracuję w Śremie, w Ośrodku Kultury i prowadzę właśnie takie studio plastyki. Tutaj pokazujemy pracę, jak już wspomniałam, sporej grupy kobiet, natomiast nie domykamy tego kręgu. Jeśli znajdzie się ktoś równie z ogromną pasją, no to jesteśmy po prostu otwarte na jak gdyby wpuszczenie.
Pomimo że panie od lat spotykają się, razem malują i dyskutują o sztuce, style malarskie zaprezentowane w muzeum są zupełnie różne.
Myślę, że zupełnie różne style, ponieważ są panie, które pracują z natury, są panie, które fascynują się malarstwem innych znanych już artystów i próbują przetworzyć coś na własny użytek. Są panie, które właściwie zaczęły stosunkowo niedawno, ale też takie, no, które uczyłam 30 lat <laughs> temu, kiedy jeszcze były uczennicami liceum.
Podczas otwarcia Urszula Brylewska-Łukomska przedstawiła wszystkie panie, a szczegółowiej zrobiła to jedna z artystek Ewa Jędrzejewska. Oprócz dwóch wspomnianych już malarek mogliśmy oglądać pracę Agnieszki Dzikowskiej, Wandy Jabłońskiej, Aleksandry Jarno, nieobecnej na wernisażu Magdaleny Jurgi, Ilony Kuty, Marioli Kwarta, Izy Rybakowskiej, Mirki Tomczak oraz Ewy Kozubskiej.
Są portrety mojej siostry. Ja zaczęłam portrety malować techniką akrylu na płótnie dopiero rok temu. I właściwie pierwsza seria, która powstała, była wzorowana na takim krakowskim malarzu Zakrzewskim. Więc uczyłam się od niego właściwie techniki malowania. On maluje właściwie wyłącznie obrazy olejne. Są to obrazy stylizowane, renesansowe, ale dosyć nowoczesne, łączące różnego rodzaju tradycje malarskie. Jest tam i trochę ikony, i trochę współczesnego malarstwa w stylu Modiglianiego. Natomiast portrety mojej siostry to są z takimi dekoracyjnymi elementami. Tu kot jest właściwie <laughs> ważniejszy czasami. Czasami jest na pierwszym planie, zresztą bardzo wyraźnie zaznaczony. Mnie w ogóle w malarstwie interesuje dekoracyjność i stąd takie tematy. Staram się jak gdyby różne bardzo tematy poruszać, więc nie tylko portret, ale portret zdecydowanie mnie interesuje najbardziej. Do tej pory właściwie skupiałam się na technice pastelu, a obrazy akrylowe zaczęłam malować stosunkowo niedawno, bo ja <laughs> maluję w zasadzie dopiero od 3 lat. Wróciłam do malowania po bardzo wielu latach, od czasu liceum się tym nie zajmowałam, bo na co dzień mam zupełnie inny zawód, więc to jest takie, tak w wolnym czasie po prostu zajęcie, które mi sprawia wielką przyjemność.
Na wystawie nie mogło zabraknąć prac samej kuratorki i swoistej mentorki pozostałych pań.
To jest kilka takich ostatnich, właściwie dwa portrety moich własnych dzieci, <laughs> które też z przyjemnością muszę powiedzieć, no, skończyły Poznańską Akademię Sztuk Pięknych, a obecnie Uniwersytet Artystyczny. Ale pokazuję też takie trzy ostatnie szkice, które właśnie powstały, takie szkice malarskie, które powstały razem, kiedy malowałyśmy z dziewczynami, bo zasadą naszą jest taką, że spotykamy się co kilka tygodni na takich sympatycznych kilkudniowych warsztatach.
Jak mówiła Ewa Jędrzejewska, panie są w obecnie modnym wieku, są otwarte na świat i ludzi. Wystawa Niedomknięty krąg jest pokłosiem ich ostatniego wyjazdu do Rybitw, gdzie malują w posiadłości Aleksandry Jarnoch. W przyszłości babski kolektyw chce zorganizować serię wystaw oraz przede wszystkim zyskać osobowość prawną, czyli stać się stowarzyszeniem. Pracę można oglądać w muzeum w dwóch salach. Zaznaczyć należy, że obrazy, które znajdują się w sali nowej, będą tam tylko przez 2 tygodnie, a w głównym budynku muzeum przez miesiąc.